Będąc ze Sylwkiem w lesie ostatnio nazbieraliśmy kwiatów róży, płatków, ale także robinii akacjowej, czyli popularnie zwanej akacją, i zrobiliśmy z niej orzeźwiający napój. W tamtym roku specjalizowałam się w octach. Naprawdę robiłam octy ze wszystkiego i nadal je mam. Truskawkę z miętą, poziomki, no mnóstwo różnych octów, jabłkowo-lawendowych nawet. Robiłam różne wariacje i różne połączenia. Natomiast w tym roku zakochałam się w kombuchy. Owszem, i ocet, i kombucha mają zupełnie inne działanie na nasz organizm i ocet zdecydowanie bardziej jest przefermentowany. Natomiast kombucha może latem stanowić oddzielny napój, również bardzo zdrowy, wpływający na naszą mikrobiotę jelitową między innymi, ale pamiętajmy, że tego typu rośliny mają mnóstwo antyoksydantów. No i tutaj, jak widzicie, połączyliśmy płatki róży z kwiatami robinii, z odrobiną miodu, który i tak zostanie przez bakterie zjedzony. Można dodać wcześniejszego y, trochę zakwasu, który był użyty, albo octu żywego i mamy taki cudowny napój. Przepis w